Hejka, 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 witam was na naszym kanale i gdzie dzisiaj, co dzisiaj robimy? Dzisiaj jadę do Łomży na dwa dni. Zrobiłam z tego krótkiego vloga. Takiego króciutkiego będzie. Od razu wam uprzedzam, ale dobra, zaczynamy od ogarnięcia się. Moja cera wymaga wszystkiego, bo to jest po prostu tragedia. Moja cera to tragedia, jak widać. Więc bierzemy od S P F dzisiaj. Dzisiaj raczej nie będę leciła teraz jakąś wielką pielęgnacją, choć nie. Nałożę sobie tonik z Lancome jednak. No i co? Jakoś nie wyspałam się dzisiaj i miałam koszmarny sen. Mój sen to w ogóle... Nie wiem, co to miało być. Mój sen to był jakiś... Fiu, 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 to był sen, gdzie uciekam ze szpitala psychiatrycznego i wzięłam i... I widziałam jakieś potwory, które kiedy uciekałam z tego szpitala, próbowały mnie zabić? Takie miałam wytyfy, o co chodzi. I to pod koniec tego snu, jak dotarłam do domu, w tym domu się pakowałam, bo uznałam, że nie no, muszę wrócić do szpitala, bo wymknęłam się w nocy i uciekłam z niego. I uznałam, że chcę do niego wrócić. To zaczęłam się pakować i mama mnie obudziła akurat wtedy, kiedy zaczęłam się pakować i miałam wrócić do tego szpitala. Więc dziwny sen, jakby bardzo dziwny. Nie wiem, o co w nim chodziło. Kompletnie nie wiem. Chociaż na S P F. Kurde, lusterko, lusterkuj. Lusterko mi nie lusterkuje w ogóle. Się przewala. Dobra, mam. Będę pakować się do mojej kosmetyczki. Hmm. Dobra, na razie kończymy. Będziemy pakować moje kosmetyczki. I się pomaluję jeszcze w międzyczasie. Hejka, pakujemy się. Będę przypakowała do mojej ukochanej dużej torby różowej. I zaczynamy. W co ja się będę ubierała? Na pewno jutro założę te leginsy, więc mogę je już spakować. Trzeba z czymś fajnym ubrać, żeby fajnie wyglądały. Dobra, mam leginsy. Do tego wezmę taki t-shirt z Big Stara, biały. I pod ten t-shirt taką sportową, białą, czarną, czarny top sportowy.
Mam. I do tego białe skiety z czarnymi, takie podkolanówki czarne. Oczywiście bielizna do tego. Tą koszulkę jednak nie biorę. I na to wszystko pójdzie taki bardzo fajny, duży sweterek. Kocham ten sweterek. Więc co? Co jeszcze trzeba spakować? Trzeba spakować laptopa, więc słuchajcie, wezmę laptopa. No więc pytajcie się, po co mi laptop, ale ja będę się uczyła, bo we wtorek mam sprawdzian z matematyki, a z matematyki kuleje mi noga strasznie, po prostu z matematyki strasznie słaba. Oraz historię mam dziewiętnastego sprawdzian. Ja mam bardzo dużo materiału do opracowania. Pan mi dał tyle rzeczy, że to hit, więc po prostu muszę to wszystko opracować. Więc co? Biorę laptopa, żeby mieć na czym pracować. Wkładamy go. I za chwilę wam pokażę, co spakowałam do kosmetyczek. Bo jedną kosmetyczkę spakowałam wczoraj, a drugą dzisiaj będę pakowała z wami. Więc pakujemy, wkładamy do torby. Teraz ten duży sweter musi się tutaj zmieścić, o Boże. To będzie wyzwanie. Chyba że ten sweter dzisiaj założę, chociaż nie będę musiała tutaj gnieździć. Chyba go dzisiaj założę. I co jeszcze? Hmm. Kosmetyczka. Pokażę wam, co w niej mam. Pierwsza kosmetyczka. To jest jeszcze do pielęgnacji. Też nie mam wszystkiego. Taki tonik mały. Dwa sera. Jedno z niacinamidem, drugie z... Nie z niacinamidem, tylko z co ja gadam. Z kwasem yy, salicylowym oraz witaminą C. Do włosów. Psik, psik. Drugi psik, psik do włosów. Olejek do włosów. Płatki pod oczy. Trim, trymer. Dwie maseczki. Kolejna maseczka na wszelki wypadek, bo nie wiem, co będę chciała wziąć. Krem pod oczy, krem do twarzy The Ordinary, krem z niacinamidem, krem od pryszczy, maseczka z Laneige oraz pod oczy, taki z kofeiną serum. I jeszcze idziemy po coś do mycia twarzy, więc poczekajcie, idę po to. Wzięłam do demakijażu z A A Lab balsam oraz z Basic Labu piankę do mycia twarzy plus szczoteczkę do zębów. Więc to już mamy i teraz możemy to w końcu pakować i ładnie poukładać. Zacznę od tych psik psików do włosów, bo to duże. Potem to. Bo jak ułożę, to wam się teraz odezwę. Dobra, kosmetyczkę mamy spakowaną, teraz czas na drugą kosmetyczkę. Z Guessa, tam to była z Hugo Bossa, teraz z Guessa mam dużą kosmetyczkę i kosmetyki do makijażu. Bo w tamtej nie zmieściłam, więc składam to S P F do tej. I podkład, korektor, Do brwi pomada, puder i co jeszcze się nam przyda? Czekajcie, muszę was wziąć. Jeszcze do szuflady mam w niej wielki syf. Przyda się na pewno paletka do konturowania Ireny Iris. Tusz do rzęs. Błyszczyk Fagaty, bo go bardzo lubię. I co jeszcze się przyda? Ojoj, tutaj nie patrzcie na takie rzeczy, pierdoły. Hmm, nie wiem. Coś przyda do mojego makijażu. Kreski sobie będziemy robić, więc tutaj, tu, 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 tu. Baza pod makijaż. I to chyba wszystko, tak szczerze. Hmm, wezmę puszek. I pędzelki wezmę. To ja mam pędzelki, już stawiam i wybierzemy sobie najlepsze pędzelki. Ja teraz jeszcze do pędzelka i puszka wezmę sobie osobną kosmetyczkę. Do takiej kosmetyczki włożymy sobie puszek, wzięłam nowy tym razem. Tam to trzeba już wyrzucić. Pędzelek do konturowania, do różu, do pudru jakby co się przyda. Co jeszcze tutaj mi się przyda? Do rozświetlacza i na powieki, do takiego rozświetlacza ogólnie, tylko gdzie tu będzie, ten będzie. Oraz brakuje mi tutaj jakiegoś pędzelka, gąbeczki mi brakuje. To gąbeczkę już wkładam. Jakiegoś pędzelka tutaj brakuje, do brwi mi brakuje, nie wiem gdzie jest, poczekajcie. Nie wiem gdzie jest mój pędzelek do brwi. Hmm. Muszę go poszukać. Mam, znalazłam, mam pędzelek. Boże, co ja włączyłam? Mam rozmazane tło. No dobra, nie wiem, to zobaczcie, czy wam to pasuje, czy nie. Więc mam taką kosmetyczkę. No i pakuję teraz do tego wszystko. A od tej kosmetyczki tutaj włożę. Teraz. S P F. Puder już mi się kończy, więc trochę boli serduszko. O kurde. O, trochę boli serduszko. Paletka. Baza, pomadka, błyszczyk i tusz do rzęs. I reszta rzeczy. To się tutaj wkładamy. Jeszcze wiem, tylko muszę znaleźć torebkę, w której to mam. I jeszcze pomadka i konturówka z Charlotte Tilbury i drugi błyszczyk Fagaty, bo nie wiem, który będę miała ochotę. No i mini szczotkę, to tylko wyjmę z niej włosy, bo wczoraj się przeczesywałam. Za chwilę będę odkurzała w pokoju. Mini szczotka do włosów. No i mamy, mamy kosmetyczkę spakowaną. Muszę ją zasunąć, zasunięta. I wkładamy ją tutaj. Bo żeby się teraz to zmieściło, trzeba to tak upchać tej torby, żeby wszystko się zmieściło.
A jeszcze tylko muszę książki upchać. Dobra, na razie tutaj się to mieści. Teraz czas na książkę muszę wyjąć. Mam książkę od historii i zeszyt, w którym robiłam notatki, a matematyki z żadnego grzyba nie mogę znaleźć. Nie wiem czemu, po prostu nigdzie nie mam tego. Tragedia. No ale trudno. Będę... Najwyżej w komputerze znajdę zadania w tym stylu. I poszukam i porobię trochę. Może coś muszę z tą grzywką zrobić, bo tak mi się dziwnie zafalowała, że to po prostu hit. Dobra, teraz ubieram się i wam pokażę, jak się ubiorę. Hejka, jesteśmy już praktycznie przed Łomżą. Do Łomży zostało dwadzieścia dwa kilometry. Mamy szybką przerwę, żeby psa odlać. <laughs> No i tak. I za chwilę będę w Łomży. Hejka, patrzcie, co ja mam od babci. Ten piękny, skórzany, z prawdziwej skóry. Po prostu berecik, plus do tego jeszcze białe, skórzane rękawiczki. Po prostu cudo, czy to nie jest piękne? Bo po prostu jest. W moim serduszku. Ach, kocham cię, babcio. Do tego jeszcze dostałam taki plecaczek mały i własnoręcznie robione torebki. Taka i druga jest taka. Więc słodko. Jak jak wam pokazywałam na wstawkach, dostałam od mojej babci futro, dwa futra. I jestem po prostu tak szczęśliwa. Po prostu, a! Słodko.
Już. Hej, ja wstałam, no i czas zacząć kolejny dzień. Hejka, ja się już pakuję i będziemy za chwilę jechać do domu. Dziękuję za tego vloga. Myślałam, tylko skończę go, jak wrócę do domu dopiero i wam pokażę wszystko, co dostałam tutaj od babci w ogóle. Pa, pa!
Zachód słońca.
A gówno, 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 gówno.
Hejka, jestem już w domu, pokażę wam, co dostałam całkowicie podsumowanie, co dostałam od babci. Pierwszą rzeczą jest futro. Wydaje się czarne, to jest brązowe w realu. Futerko mam. To jest futro mojej mamy, więc na pewno będzie lat niż ja. Dostałam takie dwie torebki, jedna taka niebieska, druga taka szara. Piękne są, babcia moja sama je robiła, więc słodko. Mam jeszcze taki oto berecik. Po prostu cudo. Coś pięknego i do tego rękawiczki skórzane. <laughs> To chyba wszystko. Na tym też kończymy tego vloga i więc dziękuję za oglądanie i pa pa!